Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
I remember we had time to talk to Tudo Bismarck.
I pamiętam, że mieliśmy czas, w którym mogliśmy z nim rozmawiać.
He looked at me and he said, "Son,
Popatrzył na mnie i powiedział: synu,
God never visited the satisfied."
Bóg nigdy nie odwiedził usatysfakcjonowanych.
I said, "What?
Ja mówię, co?
God never visited the satisfied."
Bóg nigdy nie odwiedził usatysfakcjonowanych.
I was like, "What?"
Ja mówię, co?
I said, and then he looked at me.
I wtedy on popatrzył na mnie.
I know.
Ja wiem.
You may think you are satisfied,
Możesz myśleć, że jesteś usatysfakcjonowany,
but God only comes from the hungry.
ale Bóg przychodzi tylko do głodnych.
I said, "Ooh."
Ja mówię, uuu.
That was sealed in me.
I to było zapieczętowane we mnie.
And from that time, I know
I od tamtego czasu wiem,
if I want a visitation from heaven,
że jeśli chcę odwiedzin z nieba,
I have to be hungry.
muszę być głodny.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.